Od Grzymiradza jechał wóz,
Dożynkowy wieniec wiózł,
piękny cały ustrojony,
przebogaty w kształt korony.
Są tu zboża rozmaite,
Kwiaty, trawy, len uwite
żyto, proso, jęczmień, owies.
I pszenicę, co się zowie.
To nasz dom, spokojny dom.
Nasza wieś, nasza pieśń.
Boży plon święcimy dziś.
Dożynkowych wieńców wsi.
Miłych gości dziś witamy, do zabawy zapraszamy. Miłych gości dziś witamy, do zabawy zapraszamy.
Za Bogu podziękować. Hej, hej dana, hej dana, hej dana, za obfite plony Bogu podziękować. Choć wiele trudności polski rolnik znosi i tylko o pomoc Pana wroga prosi. Hej dana, hej dana, hej dana, hej dana, i tylko o pomoc Pana Boga prosi. Rolnik w polu orze, rolnik w polu kosi, potem na dożynkach fantazja go nosi. Hej dana, hej dana, hej dana, hej dana, potem na dożynkach fantazja go nosi. Żniwa zakończone, połamane grabie, teraz może sobie poleżeć przy babie. Hej dana, hej dana, hej dana, hej dana, teraz może sobie poleżeć przy babie. Przybyliśmy z Różańska, pięknej miejscowości, aby tu w Grzymiradzu na chwilę zagościć. Hej dana, hej dana, hej dana, hej dana, aby tu w Grzymiradzu na chwilę zagościć. Dziękuję.
Żniwa się skończyły i sprzątnięto zboża już. Dzisiaj wieńce przynosimy z naszych Polskich pięknych zbóż. Dzisiaj wieńce przynosimy z naszych polskich pięknych zbóż. Kwiaty, kłosy, piękne zboża, przystrojone wieńce tu, bo dożynki czas już zacząć, więc się bawmy dzisiaj już. Bo dożynki czas już zacząć, więc się bawmy dzisiaj już. Piękna jest nasza kraina, najpiękniejsza polska wieś, bo tam grają i śpiewają, a my z nimi razem też. Bo tam grają i śpiewają, a my z nimi razem też.
Jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj, dziewczyno, bo cię pogodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz. Mazurek, mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże, Maryś, chodźże, chodź. Mazurek, mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże, Maryś, chodźże, chodź. Czerwone jabłuszko po ziemi się toczy, tę dziewczynę kocham, co ma modre oczy. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj, dziewczyno, bo cię pogodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz, ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz. Mazurek, mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże, Maryś, chodźże, chodź. Mazurek, mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże, Maryś, chodźże, chodź.